Że na pewno jest, ale większa skala jest po szkole. Z tym, że no, no nie może być tak, że oddzielamy to, co młodzież robi po szkole, a, a że w szkole nie ma problemu. Wiadomo, że ten problem prędzej czy później dojdzie do szkoły. On może być poza murami szkolnymi, ale to nadal są uczniowie. I w jakiś sposób mi się wydaje, że jeżeli szkoła ma uczyć, rozwijać, wychowywać, no to też musi ten aspekt spełniać, żeby, żeby nie udawała, że nie ma problemu. No głównie oczywiście mogą młodzież, gimnazjali, gimnazjaliści, uczniowie szkół licealnych, ponadgimnazjalnych, wiadomo, że bawią się i używają różnych środków i ja również pracowałem kilka lat jako ochroniarz w kilku krakowskich klubach. Widziałem to na własne oczy. Ale starsi też biorą, tacy po trzydzieści czterdzieści lat, tylko to są inne gatunkowo na przykład substancje, narkotyki, które no też przychodzi moda z zachodu, ludzie, którzy mają dużo pieniążków, no to na przykład kokainę sobie zażywają, bo to jest w, mod-, w modzie teraz dla ludzi, którzy dorobili się jakichś pieniążków i są w tym średnim wieku.
Chcemy troszeczkę zmusić nauczycieli do dialogu, żeby sami spróbowali odpowiedzieć na takie pytania, czym w ogóle jest narkotyk, czy mogą być innego rodzaju substancje psychoaktywne. Duży, kładzisk, duży nacisk kładziemy na to, jak rozpoznać, jakie, jakie symptomy, co, powin, co, co powinno wszystkim, no, zachowania naszego dziecka. To się mówi o zmianach w wyglądzie, zmiany przyzwyczajeń, zmiany w zachowaniu, zmiany grupy rówieśniczej. To wszystko będziemy...
Po prostu nie kupimy go w sklepie. Jest zakazany. Jest jeszcze jedna rzecz. Ja mówię, że często to najmniej interesuje młodych ludzi, gdy rozmawiamy również o tym z młodymi ludźmi, czyli że szkodzi naszemu zdrowiu. Najważniejszą z tych rzeczy, to co pani tutaj powiedziała, że jest środkiem zakazanym. E, bo gwarantuję Państwu, że Państwo macie w swojej kuchni, w swoich garażach, komórkach substancje, którymi się można odurzyć, a pomimo tego nie są narkotykami. Pamiętam chłopaków z jednego ośrodka, którzy odurzali się gazem do zapalniczek. Pamiętam chłopaków, którzy odurzali się różnego rodzaju y, tabletkami. Y, nie są to narkotyki i całe szczęście, bo nie są wpisane do ustawy o przeciwdziałaniu narkomanii, do załącznika. Wszystkie produkty, które są zakazane, które są narkotykiem, są właśnie wpisane do ustawy o przeciwdziałaniu narkomanii. Jest taki grzybek halucynogenny, łysiczka lancetowata. Gdybyście Państwo zajrzeli sobie do tej ustawy, to nie będzie tam takiego grzybka, ale będzie psylocybina. A psylocybina jest składnikiem tego grzybka. I wszystko, co zawiera psylocybinę, jest w tym momencie zakazane.